Umówiłem się z nią na 9:00, tak mi do niej tęskno.
Ja przyjechałam tym właśnie ogórkiem, tak zwanym T2A. To jest następny model po tak zwanym buliku. Jest on z roku 70, 71, początek 71 roku. Ogórek.
Odczucia są bardzo fajne, no fajna impreza była, bardzo się udała, piękna pogoda, słonecznie, po paru dniach takich kiepskiej pogody z deszczem i zimna. Dużo ludzi pozytywnie zakręconych, mówię o automobilistach, którzy pieczołowicie swoje samochody restaurują i przyjechali tymi samochodami. Widać, że to są ludzie z duszą, z pasją. No my do takich też należymy, bo generalnie małe lotnictwo to jest jakaś tam pasja i trzeba to kochać, żeby to wykonywać. Więc spotkały się dwa światy i myślę, że jedni i drudzy są zadowoleni.